Cześć, witajcie w mojej szybkiej analizie rynków świeżo po moim urlopie. Otwarty przed sobą mam wykres Bitcoina z naniesionymi jeszcze z poprzednich nagrań obszarami, które były dla mnie kluczowe. Moim głównym scenariuszem była kontynuacja spadków z tego 12-godzinnego order blocka. A co jak widać zaczyna się tutaj faktycznie realizować pomimo jakichś prób jeszcze jego przebicia tutaj kilkukrotnie. Natomiast cena wiele razy była odrzucana. Faktycznie to osłabienie tutaj mogliśmy dostrzec za pomocą tych knotów, które sugerują nam, że cena ilekroć tutaj dochodziła, znajdowała dużą, dużą ilość sprzedających, więc nie było tutaj zbytnio dużo osób chętnych na zakup i tym samym faktycznie zrealizował nam się ten czerwony scenariusz, który był naszym głównym, czyli sell-off. Targetem nadal jest nasz tygodniowy breaker, w którym to prawdopodobnie cena powinna znaleźć jakiś support i w którym to będziemy szukali potencjalnych longów. Dlatego dla mnie teraz w zasadzie każda pompa, będę ją fejdował i nie będę starał się szukać tutaj jakichś longów. Jeżeli udałoby nam się faktycznie jakieś odbicie tutaj znaleźć, raczej będę dalej starał się szukać shortów. Tym samym zachowamy strukturę spadkową, którą cały czas tutaj mamy. Więc dopiero tutaj w tym obszarze breakera będę szukał oznak byczych, market structure break, swing failure pattern i dopiero wtedy będę starał się szukać czegoś, co potencjalnie mogłoby nadawać się na longa. Natomiast nim do tego dojdzie, to jeszcze chwila. Co mam jeszcze na poparcie tej tezy? To obecna sytuacja dolara, która również pokazuje teraz oznaki trend reversalu. To wsparcie zostało jak najbardziej tutaj utrzymane pomimo długiej walki i tej konsolidacji, która tutaj trwała od kwietnia. Natomiast widać, że tutaj już mamy oznaki rewersalu, oznaki bycze, market structure break, swing failure pattern. Więc gdzie bym targetował tego dolara? No, poniżej, powyżej, tutaj do tych marcowego high'a z potencjalnym jeszcze dobiciem do tutaj tego order blocka wyżej. Jeżeli by rzeczywiście tak się stało, no to faktycznie tutaj ten breaker powinno się to z tym pokryć. Tym samym, jeżeli mamy mocnego dolara, Bitcoin, który jest denominowany tutaj na tym wykresie do dolara, jeżeli dolar się umacnia, no to Bitcoin się osłabia. Tak samo jest w przypadku S&P 500. Tak jak napisałem w moim ostatnim tweetie, udało mi się tutaj wejść w pozycję short, bo w Bitcoinie dla mnie już było tutaj troszeczkę za późno. Natomiast no, na SPX jeszcze w miarę tutaj udało mi się w jakąś pozycję wejść. Także zobaczymy, jak ona pójdzie. Natomiast też zakładałbym, że ta konsolidacja, która tutaj jest, no, <clears throat> wykazuje teraz oznaki osłabienia i mimo wszystko cały czas jesteśmy w tym range'u, gdzie powinniśmy celować również w jego dolną część w tym momencie. Tak więc mocny dolar oznacza słaby bitcoin i słabą giełdę. Także to jest takie moje zagranie na najbliższy czas. Dzięki.